Siemano, witajcie, z tej strony Mufasa i dzisiaj tak chciałem wam zaprosić was do obejrzenia poradnika, jak zrobić drzwi, takie otwierane się drzwi w stacji albo w takim dużym statku, jakbyście chcieli kiedyś sobie machnąć, aby wam się odwracały, tak? Najpierw sobie wymarzę to, co tutaj jest, to w sumie jest taki test. Potrzeby jetpack i teraz tak. Pierwszą rzeczą, którą będziecie potrzebować, będzie na pewno rotor. Tutaj. I bloki. Najlepiej to będą bloki te do drzwi. I teraz tak. No, robicie sobie przestrzeń, na jaką chcecie zrobić tutaj te drzwi otwierane. Odwracacie sobie rotor. I robicie te drzwi. No dobra, chyba to przyspieszymy. O. I pamiętajcie, aby umieścić to na rotorze. Następnie po prostu odwracamy. Cyk. Tak, co ja odwracałem? Dobra, 3. I teraz trzeba odwrócić. O, dobra. Teraz jest dobrze. Tak. Dobra, i teraz ciągniemy. No, ja tutaj zrobię to na tyle klocków. O, na tyle, dobra. No, szybko to trzeba zrobić. O, teraz trzeba. No zawsze to nie trzeba pamiętać, że trzeba to mocować do tego, bo inaczej nam to nie wyjdzie. Dobra. O, dobra. Pociągniemy 4, tak. 4, tak. To w sumie to jest tylko takie budowanie. Ale niestety tym też trzeba się przy tym zająć. Nawet jak komuś to nie pasuje. I teraz tak. I musimy to wypełnić. Trzeba pamiętać, aby to, bo to można odwrócić i to będzie w dwóch różnych formach. O, dobra. Teraz tak, no to jest najważniejsza rzecz w sumie. Bierzemy jeszcze sobie panel kontrolny. Tego tutaj nie ma. Wstawiacie go sobie na przykład tutaj. Weźmy, że to jest budka sterowniczego, która tutaj niby jest. Bierzecie sobie rotor, wpisujecie sobie grupę bloków, na przykład wrota, tak jak ja tutaj sobie zrobię. Zapisz, żeby wam się po prostu nie myliły. I teraz tak. Robimy K i tak.
W tym momencie on jest chyba w aktualnym kącie. Nie, nie, nie. Tak. Aktualny, dozwolony chyba jego kąt. Ty, nie zapędzaj się. 0, a tutaj będzie można zrobić chyba 92. Tak, zaraz wam to powiem. Możecie sobie tam strzałkami to ustawiać. I teraz powinno działać. Zobaczmy. Trzeba trafić w ten kontroler i wrota i odwróć. A prędkość. Moment obrotowy. Za szybko. I teraz odwróć. O, drzwi się odwracają. Poradziłbym na razie usunąć to, żeby w razie czegoś się nie pogniotło. Z tymi kątami to musicie upasować to do siebie, bo to zależy, jak ustawicie ten chyba rotor, z tego co mi się dobrze wydaje. No może to przyspieszyć, ale no nie radzę, bo przyspieszanie spowoduje to, że chyba ja biorę do 60 tak zazwyczaj. No i to się tak otwiera śmiesznie. Dobra, G. I teraz weźmiemy sobie lekki blok, zasypiemy to tutaj. To z bezpieczeństwem to jest tak, że tutaj raczej powinno to być otwarte. To nic nie powinno się z tym stać. I jeszcze tutaj należałoby zrobić oponę. Bierze się koło 1 na 1. I teraz tak, jeśli tutaj widzicie, że no nie mieści się wam, nie? To podchodzicie sobie tu do panelu kontrolnego, albo robicie go sobie z tamtej strony, żeby tyle nie biegać. Podchodzicie do wrót i teraz tak, macie tutaj na samym przesunięciu rotor. I wtedy bierzecie je na minus. I powinno być coś takiego, że to się powinno zmieścić. O. I wtedy nam się te po prostu te drzwi nam się nie ruszają podczas stania. Nie ruszają się i powinny wszystko ładnie działać. Teraz zrobimy odwrót. Zamykają się. Jak widać tutaj koło się nie wgniata. Jest o, nawet jest w drzwiach. Nic się tutaj nie robi. Nawet możemy podejść ze spawarką. I patrzcie. Widzicie? Nie ma co spawać. Tego też nie ma. I wrota działają. No, można to zabudować. Większe oczywiście też można zrobić, ale nie jestem pewien, czy będą statyczne, że nie będą się ruszały. No wiadomo, no jakieś tam 100 na 100 tego nie zrobicie, bo to będzie trochę przeciążone, ale takie małe, czy tam troszeczkę większe mogą wam pasować.
Więc to będzie chyba w sumie na tyle w tym pierwszym poradniku do Space Engineers. Ja się z wami będę żegnał. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, a jeśli znacie jakiś lepszy sposób na zrobienie czegoś takiego, a ja tego nie wiem, bo ja dużo rzeczy nie wiem, a na przykład nie umiecie tego przedstawić, ja z chęcią to zrobię za was, podam autora, jeśli jesteście tego ciekawi. Więc to będzie na tyle. Zrobimy sobie zbity tryb kamery. O, pięknie. Jeszcze raz przedstawimy, jak to działa. Wrota. Trochę wolno to robię. O, zobaczymy, jak to działa z tej strony. Widzicie, podlatujecie sobie takim stateczkiem, weźmy, że jestem statkiem. Ktoś u was w bazie siedzi, na przykład jakiś kumpel, otwiera wam wrota, podlatujecie wolno, no nie wiadomo. Na przykład otwiera wam, wy wlatujecie i on zamyka te wrota, na przykład jak bijecie się z jakąś inną gildią, żeby wam nie wpadła na chatę i on szybko to zamyka. No. Widzicie, jak to działa. To nie ma prawa się rozwalić, chyba że zrobicie coś takiego. Poświęcę się. Albo to musi się obracać. Odwróć. Widzicie? Nie ma, nie odwraca się. O. <laughs> I tak ostatnio rozwaliłem <laughs> swoje drzwi na innym świecie. Więc tego nie polecam. To ja się z wami żegnam. Na razie, siema, cześć.